Konrad fan Lego. I to dzisiaj drugi filmik. Bo dzisiaj tak po prostu chcę drugi filmik sobie zamieścić. Wiecie czemu? Bo po prostu dzisiaj tak wcześnie było. Dzisiaj prawdopodobnie, prawdopodobnie będą trzy filmiki. Więc się szykujcie. Trzeci na pewno możliwe, że jakoś wieczorem, więc się szykujcie na wieczór, że będzie nowy filmik. Przed, zaraz nagram też drugi, trzeci filmik, więc... No, popatrzcie. Tutaj jakieś... Wszędzie policja idzie. Nie wiem, czy złodzieje uciekli, czy co. Tak w ogóle. Tutaj widzę, że dach spadł i oni próbują to naprawić. Ta... Ci tutaj. Tutaj popatrzcie, ile policji. A tam jeszcze jakieś rządy. Rzędy. Tutaj jeszcze trzech. No coś to... I ile na plaży ludzi. I tutaj popatrzcie ile. Idzie do tramwaju. Ło, panie. Tutaj jeszcze następny rząd policjantów. Idą do tego ładnego domu. Nie wiem, czy mam coś w nim budować, czy mam go w ogóle dobudowywać. Piszcie mi w komentarzu. Bo wtedy ja będę wiedzieć, czy zrobić po prostu budowę tego, czy nie wiem. Zaczekajcie. Dobra, już jestem. Dobra, mam latarkę włączoną. Słuchajcie, tutaj dodałam oświetlenie. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda w nocy. Tak to wygląda w noc, ale ja mam włączoną latarkę, więc nie widzicie tego fajnego efektu, więc wyłączam. Popatrzcie. Wygląda jak... Hej, ty, ty, coś tu się świeci. Halo, halo, halo. Tam to idzie. Zobaczmy, gdzie to idzie. Skąd w ogóle? Ty. Jak to idzie? Hej, ty. Tutaj, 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 tutaj. Przez komisariat idzie. O. Widzicie tutaj jakieś oświetlonko? Zamontowali więźniom. I tam to idzie. To co? Już chyba włączamy tryb latarka. To popatrzcie. Tak to zrobiłem na kabelkach. Chcecie, żebym to wyłączył? Chyba tak. Bo już jest tak jakby trochę jaśniej. Tutaj to jest ten komisariat.
W ogóle popatrzcie, tutaj jest ta rzeczka. Sklep Lego przeniosłem tam. Tutaj jest muzeum, remiza. No i w ogóle Lidl. On był wcześniej tam. Widzicie, jak pięknie ten budynek wygląda w tym mieście. To teraz jest porządne miasto i już nie ma tych murów. Widzicie, ja całe zburzyłem. One były gdzieś ta, do tamtąd. A ja je zburzyłem. No jeżeli ktoś wie, od którego momentu ty, tego miasta było po prostu te mury, to piszcie mi w komentarzu. Możecie pisać, który filmik. Ale od tego mojego pierwszego filmu, który zrobiłem. Liczycie. Dobrze? Napiszcie. Tam jest hotel, tam jest hotel. Widzicie? Niedługo będzie budowa miasta. Może wieczorem ją zamieszczę. Tak może być. Tam są kom- ci policjanci. Tutaj są budynki. Widzicie? No i warto, warto wpaść na ten kanał, bo takie fajne rzeczy są na tym kanale. Ostatnio robiłem ten dom Kaja i Skylar. Nikogo akurat nie ma w domu. To go może trochę omówimy. Nawet mogą w łóżku oglądać na telewizorze. Tylko pytanie, gdzie mają pilota? Czy to jest jakiś na głos? Nie wiem. A tam popatrzcie. Co tutaj robią gacie Kaja? Powiecie, a, bo on we wczorajszym odcinku ich je wsadził do pralki. Aha, już pamiętam. Pies tutaj jest, swoje jedzenie, to jedz. Zaraz wyłączę coś. Zaraz popatrzycie. I teraz popatrzcie. Super. Teraz jeszcze coś się kręci, popatrzcie. Może tak pizzę sobie weźmy. No popatrzcie. Udało mi się upiec tutaj pizzę. To. Za trzy, dwa, jeden. Co tutaj robi złodziej w lodówce? Ja nie pytam. No dobra. No weź no. Dobra. Popatrzcie, to jest fotel, to jest tutaj do włączania. Popatrzcie sobie tam.
Hello! Ha, ha, ha. Dobra. Hejko. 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 Jeżeli ktoś nie wie, już w Cartoon Network są nowe odcinki Ninjago, więc oglądajcie, jeżeli ktoś lubi Ninjago. Więc oglądajcie, bo już są nowe odcinki. A tam jest ten klocek. Wciąż on jest. Ostatnio w którymś, nie w którymś odcinku, tylko w jednym z, poza odcinkiem, niedawno całkiem, zrobiłem takie przemeblowania. Chyba z dwa tygodnie temu, chyba. Napiszcie w komentarzach. Popatrzcie, tutaj nie wiem, czemu jest tyle kotów. Złodzieje! Tutaj jeszcze widziałam jednego w lodówce. Czy on wciąż tam jest? Jest wciąż. Suszarka tam jest. Na różne drzwi. Pewnie powiecie, skąd je mam. Z artystycznej kawiarni, która już recenzowałem kiedyś i ma ponad sto wyświetleń. Więc jeżeli chcecie zwiększyć te wyświetlenia, to wpadajcie. A tutaj są jeszcze roślinki. I ukryte T N T. Popatrzcie, ukryte T N T. Albo T N T. Jak to woli, możecie nawet mówić T N T. Nie wiem. Możecie nawet tak mówić. T N T. Nie wiem. Tak jak chcecie. Ja mówię T N T, bo już znam się na Minecrafcie. Tutaj jakieś zamieszanie jest w tym pokoju dzieci. Nie wiem. Nie wiem, co one robiły. Ale popatrzcie, wszędzie tutaj kiedyś były śmietniska. To znaczy klocki. Klocki wszędzie tutaj były. I tak niedawno, na, może na wczorajszym odcinku to widzieliście. A podwórko, no nic się nie zmienia w podwórku. No ale w domu dużo się zmienia. Widzicie tą podłogę? Ja ją robiłem sam. I to w całą, w jeden dzień normalnie. Wiecie, jakie to było męczące? Chyba nie wiecie. Bo ja musiałam nawet wszystkie meble wziąć i odczepiać. To było takie męczące. No ale większość mebli musiałam odczepiać. Pyk do góry, pyk do góry, pyk do góry. I musiałam to wszystko przyczepiać płytki. Aż mi po prostu nie starczyło klocku, bo widzicie, tutaj trochę jest dziur. No ale nie zmienia to faktu, że to super wygląda. Napiszcie mi w komentarzu, tutaj to wygląda jak deski. Bo to są deski.
Tam idą. Tutaj jest srebro. Ale więc jeżeli ktoś może tak mówić, to to jest żelazo. Nie wiem. A chodźcie zaraz. Poczekajcie. Dobra, już jestem. No popatrzcie. Tutaj dałem stół do enchantowania. Tam jest hotel. Widzicie, jaki on jest duży. Ten pokoje za bardzo się nie zmieniają. O, tam jakaś dziura. Tutaj jest jakaś budownicza dziura. Nie wiem, może to naprawimy na wieczornym odcinku. Nie wiem. Kto wie? Kto wie? Kto wie? Co wie? Kto wie? Kto wie? Tutaj... O, ty! Tutaj sprzedają zaklęte butelki. Tutaj są nawet jedzenie. To co, kończymy ten filmik? Chyba tak! To zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. Dobijamy sześćdziesiąt subskrypcji, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!